63 litry, ostatni rzut oka przed restartem. Tak by można było zatytułować ten filmik, gdyby on był pojedynczym filmikiem, ale planuję złożyć kilka filmów w całość, żeby tak w miarę kompleksowo pokazać, co ja tu będę kombinowała z tym oto akwarium. No więc tak, restart trzeba zrobić koniecznie, bo w tym akwarium cały czas coś się dzieje nie tak już. Przymierzam się do tego od dawien dawna, ale dopiero teraz tak naprawdę mam warunki, żeby to jakoś sensownie w miarę przeprowadzić. No i tak, część neonek, jak to ja mówię, pierwsza transza poszła już do 40-litrowego baniaczka wczoraj. Dzisiaj przeławiam resztę. A, otosek też z neonkami poszedł. No w każdym razie będzie tutaj wszystko wywalone stąd. Roślinki pójdą na chwilę do wiadra. Dno, całe podłoże będzie wyrzucone i na to miejsce dam nowe, które już mam, już mi dzisiaj przyszło kurierem. No i cóż tu dodać więcej. A, w wiadrze mam roślinki typu zwartka, kryptokorynę peci i kryptokorynę becketti oraz kilka mi dorzucili takich roślin, z którymi nie wiem co zrobić, bo jest parę roślin czerwonych, jest coś na kształt kardaminy liraty albo nie wiem czego. Ja tego u siebie raczej na pewno nie utrzymam. No ale nie wiem, spróbuję, może dam je do 200. Oczywiście najpierw obowiązkowa kąpiel w nadmanganianie potasu. No w każdym razie tak to wygląda teraz, a jak będzie wyglądało po restarcie, po wystarcie, to już się dowiecie później. No, to rośliny wyrwane, woda w większości usunięta, roślinki w wiaderku, działamy dalej. A tak przy okazji humorystycznie w przerwie, bo już jestem potwornie zmęczona tym całym restartem. Akwarium jest wymyte. No proszę bardzo. I czeka na żwirek, znaczy się piasek, co ja gadam. W każdym razie muszę odpocząć, sobie popatrzę na moje neonki. No niestety, będę musiała przez te kilka tygodni się pomęczyć w 40. Do 200 ich nie dam z dwóch przyczyn. Po pierwsze, tu jest już zarybione. Tu są już wszystkie moje ramirezy. Trochę tam się jeszcze ganiają, ale już widzę, że powoli ustalają swoje rewiry, że jakoś tam zaczynają ze sobą żyć. Mniej lub bardziej zgodnie to się okaże. No w każdym razie wiadomo, królewska para najstarszych ramirezów rządzi. Dzieciarnia tam sobie gdzieś pomyka, zbiera sobie jedzonko przy dnie, albo się chowa w rogatku, albo w nadwódkach. Także dla ramirezek akwarium, jak widzicie, musi być mocno zasadzone roślinami, bo one po prostu muszą mieć jakieś kryjówki dla siebie. No, ale ja nie o ramirezach tym razem, tylko o neonkach. Weź pan złap neonka.
Jak ja je łapałam, kurde, to są prawdziwe bystrzyki. Nie mogłam ich normalnie złapać. Musiałam ganiać za jedną biedną, wybraną, wypatrzoną rybką. I dopiero jak ona się do tego stopnia zmęczyła, że się prawie że przewracała na plecki i udawała trupka, naprawdę, one w pewnym momencie zaczynają udawać nieżywe. To dopiero wtedy mogłam podjąć siateczką i wyjąć z akwarium. No nawet mi ich było szkoda. Nie wiem, na ile to jest ich strategia przetrwania, czy co, że będą udawać padlinę, to drapieżnik ich nie ruszy. Czy może, nie wiem, o co tu chodziło, czy były tak przerażone, że nie były już w stanie dalej uciekać. No w każdym razie, jak widzicie, krzywda im się nie stała. Wszystkie są tutaj. Jedna neonka wypisała mi się dzisiaj w nocy, ale to nie dlatego, żebym ja ją tam zestresowała czy coś, tylko po prostu już była chora, także już jej się miało. No w takim razie teraz jest ich 14. Jest jeden otosek, został mi z 5. No i zobaczymy. Na razie dokupować nic nie będę. No, tyle wystarczy.
There's only one night, one place, and one guest list that you need to be on. To rub shoulders with the stars.
1029 Hot Tomato and Channel 7 Star Party 2016 at Jupiter's Gold Coast. Stars from the X Factor, My Kitchen Rules, plus 800 words are on the guest list. And we're only getting started.
Star Party 2016.
Watch Channel 7, get the Secret Star, and call us for a chance to score the hottest ticket in town.
I can't breathe.
Listen to Flan and Emily J.
Cześć, witam po dłuższej przerwie. Postanowiłam sobie jednak popełnić filmik, ponieważ długo już nic nie publikowałam. A i to akwarium jest takim moim nowym projektem, jak to ja nazywam, Neonarium Project. <laughs> Nawet jest gdzieś na forum którymś jakiś temat w tej właśnie sprawie. Mianowicie tutaj postanowiłam zrobić akwarium typowo dedykowane neonkom Innesa. Jak widzicie, jest tutaj statko.
No nie takie spore, miałam ich 15, ostało mi się w tej chwili 12. Tam w kwarantaniaczku pływają w tej chwili nowe, są dwa razy mniejsze swoją drogą od tych. Także już widać, jak te mi tutaj urosły, takie małe byczki. W każdym razie chciałam to akwarium specjalnie zrobić trochę inaczej, tak żeby neonki się w nim lepiej czuły. Dużo się mówi o tym, że neonki lubią ciemne dno, ale z tego, co się zdążyłam dowiedzieć, to jednak piasku ciemnego tak za bardzo nie ma w przyrodzie, prawda? Piasek ma raczej kolor <laughs> po prostu piaskowy albo bardzo jasny, tak jak w mojej ramirezowni. Wszelkie bazalty, tego typu drzwirki, nawet bardzo drobno pokruszone, są po prostu nie najlepsze z tego względu, że po pierwsze bazalt zatwardza wodę. To jest już stwierdzone doświadczalnie przez co najmniej kilku akwarystów, więc do rybek miękko i kwaśnowodnych się po prostu nie nadaje. A po drugie ma ostre krawędzie, a jeżeli ja chcę mieć otoski, a chcę mieć otoski, o bo tutaj mi taki jeden zawodnik został i on tak nie może całe życie pływać bez towarzystwa, już tam czwórka kolegów i koleżanek pływa w kwarantanniaczku, zaraz wam go zresztą pokażę. No w każdym razie dla otosków wszelkich zbrojników nie jest dobry bazalt właśnie dlatego, że może je kaleczyć, bo takie kiryski czy otoski czy inne rybki czasami sobie przy dnie przysiądą i wtedy nieszczęście gotowe. No, dla pielęgnicowatych już naprawdę nie powinno być bazaltu, żeby ich nie narażać na coś takiego. W każdym razie do rzeczy. Tutaj jak widzicie trochę jest roślin brązowych, trochę czerwonych, jest tylko trochę zielonych żabienic. Na początku to akwarium było w całości obsadzone zielonymi roślinami, ale w pewnym momencie doszłam do wniosku jednak, że nawet jeżeli mam low-techa, tak zwanego, no bo też nierasowego, prawda, bo nie mam tutaj ziemi w podłożu, to jest sam piasek z kulkami gliniano-torfowymi, ale już niech będzie ta terminologia. Jeżeli już mam akwarium nienawożone, takie wolno rosnące, no to czerwonych roślin wprawdzie za bardzo mieć nie mogę, ale z jednym wyjątkiem. Jest czerwona żabienica, która trzyma się odpukać całkiem dobrze. I postanowiłam właśnie nasadzić tutaj roślinek różnobarwnych, żeby po prostu było ładniej i żeby było trochę ciemniej, prawda? Żeby specjalnie dla neonków, żeby dać im jakiś substytut ciemnego podłoża, po prostu żeby się psychicznie lepiej czuły w takim otoczeniu, w którym nie tylko jest tak jasno i odblaskowo, piaskowo, ale również mają takie kąciki zaciszne, w których się mogą schronić. No zresztą w łupince kokosa tutaj bardzo lubią się chronić, to już obserwuję od dłuższego czasu. Czasami po prostu jedna neonka się odłączy od stada i tam sobie albo gdzieś tam w krzaczku siedzi, albo właśnie w łupinie. I powiem Wam szczerze, że w tym akwarium, które chodzi, znaczy dojrzewało od listopada, tak, od listopada bodajże. A zasiedlone zostało po nowym roku, no bo no wiadomo, w grudniu miałam to zrobić, ale tam były święta, przed świętami mnóstwo pracy, potem te wszystkie sylwestry, rodzinne posiadówki i nie było czasu zwyczajnie. W każdym razie dopiero po nowym roku je tutaj przyniosłam. W sobie to nie żałuję, bo przez 2 miesiące akwarium sobie pięknie dojrzało i naprawdę jest stabilne. Tutaj w tej chwili jest woda czyste RO plus dodatek przesączu torfowego. A, właśnie, jedna ważna rzecz. Początkowo robiłam torfiankę, lejąc kranówkę przez torf. Nie róbcie tego. Dlaczego? Jeden z kolegów to wytłumaczył, fachowców. Twarda woda, jaką jest nasza kranówka, no przynajmniej u mnie w Warszawie, niestety po przepuszczeniu przez torf może zachodzić takie w niej zjawisko, że garbniki się koagulują i po prostu nawet nie uszkadzają, po prostu utrudniają rybom oddychanie. Jakoś mają zły wpływ na skrzela. Więc jeżeli chcecie robić torfiankę, to niestety najpierw musicie uzbierać osmotycznej wody do wiadra, czy tam gdzieś, do baniaka i dopiero RO przepuścić przez torf. I wtedy jest dobrze. No i właśnie tu jest taka woda, już nawet nie pamiętam w jakim procencie, trochę RO, trochę torfianki. Rybki sobie w niej pływają i powiem Wam szczerze, nigdy dotąd <laughs> nie widziałam tak szczęśliwego statka neonek. Te rybki są bardzo aktywne, tak widać po nich, że są wesołe, że się dobrze czują. No, odpukać niemalowane, mam nadzieję, że to się utrzyma. Ganiają się, bardzo aktywnie żerują, zwiedzają sobie to akwarium. Nawet takie zachowanie u nich obserwuję, że po prostu tak jak te różne bystrzyki fantomowe, czy jeszcze inne, tak podnoszą bardzo mocno do góry grzbietową płetwę i tak sobie wesoło skacze. No to jest coś pięknego. Ja nie sądziłam, że urządzenie po prostu neonarium, akwarium dla takich bardzo pospolitych rybek, będzie mi sprawiało tyle radochy. Czyli ogólnie jestem z tego pomysłu zadowolona. Wygląda to tak. No, jasne, mam problem tutaj z glonami nitkowatymi, zielonymi. Ale nic z tym nie robię, bo po pierwsze chemii lać nie chcę. Ja jestem z tych ludzi, którzy oszczędzają ryby i no, od chemii to jak najdalej, tylko wtedy, kiedy jest to absolutnie konieczne. No i dlatego czekam, bo znam takie opinie, w których ludzie się wypowiadają, że po prostu dojrzałe akwarium, no widocznie ono jest jeszcze trochę w fazie dojrzewania, że takie już akwarium całkowicie, totalnie, zupełnie dojrzałe, to sobie samo z glonami radzi. Więc może one po prostu miną, prawda? Tak samo jak był początkowo wysyp takiego jakby ciemnego pyłu tutaj na dnie. Nie wiem, czy to były okrzemki, czy coś i to samo znikło, prawda? Tak potem się zaczęły te zielone nici, takie długie, ciągnące się, ja tam ich trochę pourywałam, pensetą powyciągałam.
Żeby nie było i ten. Mam nadzieję, że to po prostu samo w jakiś sposób przejdzie. Jak nie, zawsze mogę wziąć nożyczki, te najbardziej zainfekowane liście powycinać. Szyby ścieram gąbką, najzwyklejszą gąbką i to miękką stroną, żeby ich nie rysować, bo już się naczytałam historii ludzi, którzy właśnie wycierali szyby jakimiś tam drapakami, <laughs> zmywakami i to później zostawia ślady po prostu, nie? Po prostu się robią rysy, a chyba nie o to chodzi. Także już dość ględzenia o tym. Pokażę Wam jeszcze moje nowe nabytki. O, moje obecne neonki, znaczy obecne, one już mają rok, mniej więcej rok są ze mną. Jedna, że tak powiem, transza została przeze mnie zakupiona dokładnie rok temu w styczniu, a druga razem z tymi też paroma jasnymi. To jest bodaj odmiana ksantoryczna, czyli złota. To w marcu. No i one tak podrosły, natomiast teraz mam jeszcze trochę nowych neonków. Zobaczcie, jakie to są maluchy. Aż byłam zdziwiona. To akwarium, od razu mówię, żeby nie było jakichś hejterskich, głupich ataków. To nie jest żaden aquascaping, to jest kwarantanniak, to jest akwarium takie zapasowe, które po prostu jest tymczasowe tylko dla rybek, dlatego od razu mówię, bez bicia, tutaj aquascape'u nie ma żadnego, jest po prostu nawsadzane trochę roślinek, żeby tam były. I już, i mało mnie to interesuje, jak to wygląda. Tu i tak się ciągle coś zmienia, bo ten mech obrastał mi glonem, na przykład musiałam go wyciągać, płukać. Najpierw zrobiłam aranżację, też takie tutaj krzaki nasadziłam jakby z tego mchu, ale potem mi się zaglonił i zmieniłam koncepcję. Teraz myślę, że dobrze by było, jakby porósł tylną szybę. No bo tutaj nie zamontowałam tła. No w każdym razie, przechodząc do rzeczy, jest tutaj 7 neonków, z czego jeden złoty dostałam go od jednego kolegi, który otrzymał tego neonka w gratisie razem z kardynałkami i nie wiedział, co z nim zrobić, także dzięki Ci jeszcze raz serdeczne za niego, bo będzie fajnie pasował. Akurat tam mam 4 złote neonki, to ten będzie piąty. I 7, razem wszystkiego będzie 20 sztuk. No ponieważ tam nie planuję w 63 żadnych pielęgniczek, żadnych innych dodatkowych rybek, no to będzie akurat 20 neonków. Mi się wydaje, że to jest taka rozsądna, jak na tę wielkość ławica. I 4 otoski. Też są mniejsze od tego, co mam. Też widać, że są młodziutkie. No to tyle chciałam powiedzieć, także z tego brzydkiego kwarantanniaka uciekamy do, mam nadzieję, że ładnego neonarium.
No. I jak to mówi Mokre Łapska, żegnam Was ozięble. <laughs> I do następnego filmiku. Jeszcze tak w ramach drobnej autokorekty, bo już nie chce mi się za dużo wypisywać adnotacji i tam jakichś innych na filmiku. Więc tak, jak sprawdziłam, to akwarium zrestartowałam nie w listopadzie, tylko w październiku. To, co powiedziałam po drodze, to oczywiście był skrót myślowy, no bo wiadomo, że kiryski i otoski nie są pielęgnicowate, tylko zbrojnikowate. Natomiast o pielęgnicowatych miałam na myśli to, że na bazalcie nie powinno się ich trzymać też. No bo po prostu przesiewają dno i mogłyby sobie poranić pyszczki i skrzela. No i co jeszcze? To na razie tyle. Cześć.